Cześć ludzie, mówi Maciek ze Skok w Bok. Witam Was z Sikkim w północno-wschodnich Indiach i jesteśmy właśnie e, na plantacji herbaty. Jedynej plantacji herbaty w Sikkim. Tutaj nieopodal w Darjeeling, to już jest inny stan, to jest Bengal Zachodni, są najsłynniejsze chyba na świecie plantacje herbaty. Natomiast tutaj w Sikkim jest tylko jedna i przez to jest bardzo wyjątkowa. Herbata jest y, światowej jakości, natomiast znacznie rzadziej dostępna niż Darjeeling. Zresztą pójdźcie sobie do sklepu w Polsce i na pewno znajdziecie herbatę Darjeeling. Herbatę Sikkim to już trzeba się nachodzić. A tu się zaczyna historia herbaty. Na tych krzaczkach. To jest listek herbaty, z którego później powstanie to, co będziecie pili w torebkach, i sypane, i zielone, i oolong, i wszystkie inne rodzaje herbaty zaczynają się właśnie od tego listka. To jest listek krzewu Camellia sinensis. To wszystko to są krzaki herbaciane. Gdyby je, gdyby one nie były przycinane, to by rozrosły się do rozmiaru drzewa, no ale są przycinane przez to, że jest to regularnie zbierane kilka razy w roku, te listki. Teraz was spróbuję oprowadzić po tej fabryce. Przed chwilą sam taką wycieczkę odbyłem, więc mam nadzieję, że zapamiętałem, jak ten cały proces się odbywa. Tam może widzicie, widzicie dalej wszystkie pola, wszystkie pola herbaciane tutaj. Wiele hektarów tego się rozciąga dookoła, żeby zapotrzebowanie indyjskie na herbatę zaspokoić. A to, jak wiecie, jest ogromne. Tutaj nie ma dnia, żeby hektolitry herbaty, herbaty się nie przelały przez kubeczki na ulicach Kalkuty, Bombaju i Delhi i tak dalej. A teraz akurat druga grupa jest teraz oprowadzana Hindusów. Tutaj hinduscy turyści przybywają. A to Hanna. Z... Co tam masz, Hanna? O, masz herbatę. Widzicie, to jest właśnie ta herbata. Temi Tea Sikkim Organic. No, to wbijamy do fabryki. Tak to wygląda wejście. Namaste. Przejdziemy do tego, gdzie to się zaczyna, dobra? Tam facet oprowadza gości i tłumaczy to zapewne po nepalsku albo w hindi, a ja spróbuję po polsku. Więc ten listek, który tam widzieliście, ich jest zbieranych znacznie więcej oczywiście, wiele setek kilogramów i one tutaj lądują na tych suszarniach. Właściwie to są nie tyle suszarnie, co takie siatki, na których jest odparowywany nadmiar wilgoci. sześćdziesiąt pięć procent wilgoci jest odparowywane z tej herbaty w procesie powstawania herbaty czarnej. To się odbywa w nocy, tutaj gorąco od spodu, gorące powietrze jest pompowane i przez dwanaście szesnaście godzin ta herbata no, schnie, jest odparowywana.
Później takie już odparowane liście lądują tutaj. To jest taka rozdrabniarka, która przez bodajże czterdzieści minut te liście rozdrabnia. Herbata wpada tutaj i wychodzi tam na dole. I to chyba kilka razy się odbywa taki proces, żeby ona się odpowiednio rozdrobniła. Po czym ląduje tutaj. Tutaj są drobniejsze liście od grubszych liści oddzielane. Jeżeli umiecie mówić po nepalsku, to tutaj na pewno macie to wszystko precyzyjnie wyjaśnione. Tutaj wypadają drobne liście, a tutaj zostają grube liście. I te grube liście wracają do kolejnej rozdrabniarki. Tutaj ten proces się jeszcze odbywa chyba ze dwa razy, zanim ta gotowa już rozdrobniona i e, po części sfermentowana herbata nie wyląduje tutaj na tych stołach, na których odbywa się utlenianie. Więc taki zielony liść jest później, przechodzi przez całą tą mękę i zmienia się w ten mały czarny, e, zawinięty listek, który znacie ze swojej herbaty w domu. Nieco inaczej to wygląda w przypadku herbaty zielonej, która ląduje tutaj, w tym urządzeniu. I e, tutaj chyba gorące powietrze, para wodna. Para wodna, te listki są obrabiane w parze wodnej bez procesu e, fermentacji. To jest niefermentowana, po prostu tutaj w parze wodnej się e, tak jakby prezerwuje. I z-, jest następnie rozdrabniana w tych rozdrabniarkach i zielona herbata bez tych stołów ląduje prosto tutaj. To jest suszarnia. Herbata leci sobie tutaj górą, po czym tutaj na tych półkach przejeżdża przez ten cały system i już sucha tutaj do pojemników, e, wypada. Stąd, e, herbata wędruje do sortowni, gdzie będzie oddziel-, oddzielane będą różne, e, rodzaje jakości, poziomy jakości herbaty. To jest właśnie sortownica. Tutaj te liście, e, są sortowane od największych, czyli najwyższej jakości, do, e, do mniejszych, nieco gorszej jakości, aż po pył herbaciany, taki jaki znajdziecie pewnie w torebkach sagi rodzinnej. Nie, Hanna? No. I co? I widzieliście ten zielony listek. Tutaj są różne rodzaje herbaty, jakie są tutaj produkowane, od najwyższej jakości po właśnie pył, e, herbaciany, taki wypełniacz właściwie, duże liście, które są, nie mają specjalnie bogatego smaku, ale wypełniają przestrzeń w paczkach. Herbata zielona i oolong. Jasmine, what was oolong? I'm a little confused.
Tak, ulong nie ląduje na tych stołach, które wam tam pokazałem, tylko jest od razu, e, od razu suszony po fermentacji. Nie jest oksydo, nie jest utleniany. No i co? I wreszcie lądujemy z tym, czyli pięknie pachnącą, to jest jeszcze nieposortowana, ale już gotowa do zaparzania herbata, która pachnie wprost obłędnie. Ja się tutaj czuję troszkę w tym miejscu jak w winiarni, bo takich winiarni w swoim czasie odwiedziłem bardzo wiele. Nie wiem, czy wiecie, ale kiedyś prowadziłem bloga winiarskiego, jeszcze zanim Skok w Bok powstał. No i co? I tam jest podobny klimat. To jest fantastyczne, jak człowiek zamienia robienie jedzenia w prawdziwą sztukę. No i ta herbata Timi to jest na pewno jeden z przykładów, kiedy jedzenie się zmienia w sztukę. Zresztą spróbuję wam jeszcze pokazać gotowe paczki herbaty Timi. O tutaj. Smakuje obłędnie. Na pewno kupimy jej sporo i zawieziemy do domu na Phuket i będziemy pili przez najbliższe miesiące. To co? To teraz zaparzcie sobie e, kubek herbaty, takiej, jakiej tam macie dostęp do. E, I życzę wam miłego popołudnia, czy poranka, czy wieczora przy tym, przy tym kubku herbaty. Ja na pewno sam też zaraz e, na herbatę się wybiorę. Tutaj pewnie będzie podana z mlekiem i z e, dużą łyżką masali, żeby smakowała tak, jak powinna smakować herbata w Indiach, czyli słodko i mocno i, i także się na długo e, ją popamięta. No dobra, to widzimy się. O! To jest sygnał, który oznajmia koniec przerwy na lunch, więc zaraz tutaj fabryki powinni się wlać pracownicy i zacząć przygotowywać kolejną partię herbaty Timi prosto z Sikkim w północno-wschodnich Indiach. Do zobaczenia w następnym vlogu. Na razie!